Witajcie w pierwszym dniu WGK. Przede wszystkim to, co nam się rzuciło w oczy, to brak jakichkolwiek oznakowań. Już wkrótce przygotujemy dla Was nagranie, gdzie zobaczycie, że praktycznie nie ma ani jednej informacji o tym, że na Politechnice odbywa się właśnie impreza WGK. Dodatkowo w samym centrum imprezy również bardzo słabe są oznakowania tego, gdzie odbywają się panele, gdzie są audytoria i właśnie tutaj bardzo można na to narzekać. Dodatkowo na razie jest mało osób. Wydaje mi się, że jeszcze te osoby dotrą w późniejszym czasie. No i tak jak wcześniej wspomniałem, niedługo przygotujemy dla Was film, na którym będzie pokazane, że wokół całej Politechniki brakuje właśnie informacji na temat WGK. Dostaliśmy bardzo ciekawe gadżety, także zobaczycie wkrótce, jakie otrzymaliśmy rzeczy. Mam nadzieję, że czas imprezy będzie adekwatny do tutaj naszego przyjazdu. Dodatkowo mogę powiedzieć, że jest również z nami Paweł, producent One Hearta, który mieszka z nami w akademiku. Mam nadzieję, że z Pawłem również dzisiaj porozmawiamy trochę na temat jego gry. No i dodatkowo tam na dole szykują się boksy właśnie do Developer Showcase. Na razie tam jeszcze nie jest nic rozłożone. Dostaliśmy informację, że około godziny 3 dopiero będą stworzone boksy, dlatego tutaj Paweł około godziny 3 już będzie ze swoją grą pokazywał się szerszej publiczności. A na razie to tyle. Trzymajcie się.